Świętego Loreto, ojcem najbiedniejszych materialnie i duchowo, apostoł pracy katolickiej. Żył w tych latach 1866 do 1921 roku. Ojczyzna była pod zaborami, stawiała pierwsze kroki niepodległości. W ojczyźnie była bieda materialna i duch w narodzie upadał. Pochodził z diecezji drohiczyńskiej. Ponieważ byliśmy pod zaborami, nie było seminarium, tak wstąpił do lubelskiego seminarium. Na święcenia kapłańskie przyjął w katedrze lubelskiej. I to się tak zaczęło, kiedy święcenia kapłańskie przyjął, kolega kapłan zadał mu pytanie. Księże Ignacy, czym się odwdzięczysz Panu Bogu za dar powołania kapłańskiego? On powiedział, że wszystko będę czynić, co władza kościelna mi każe. Ale po raz drugi mu powiedział, czym się odwdzięczysz Panu Bogu za powołanie, bo to jest obowiązek tylko. No właśnie zaczął zastanawiać się i na miarę możliwości zaczął najbiedniejszymi się opiekować. I jak pełnił obowiązki różne, jak to był profesorem w seminarium i wiele innych. I kiedy szedł do pracy, podeszła matka czworgiem dzieci i prosiła o wsparcie, bo nie miała mieszkania i chleba, i dzieci zwiędnięte. I ksiądz Ignacy oddaje swój skromny pokoik przed Najświętszy Sakrament, bo on miał głęboką wiarę w obecność Chrystusa w Eucharystii. Może tu księdzu zasłaniam.
Nie, nie, dobrze, dobrze. Tylko hałas jest.